Czy warto zainwestować w przenośny bank energii AllPowers R sześćset? Jakie są moje wrażenia po kilkumiesięcznym użytkowaniu i testowaniu w podróży? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Maciek i ostatnimi czasy dużo podróżowałem, korzystając właśnie z tego banku energii i dzisiaj Wam troszeczkę o tym opowiem. A ponieważ, jak widzicie, pogoda bardzo słoneczna, więc pozwólcie, że ubiorę okulary przeciwsłoneczne. Około pół roku temu otrzymaliśmy właśnie oto ten bank energii wraz z panelem stuwatowym do testu i z takim oto zestawem udaliśmy się w naszą podróż, która trwała ponad trzy miesiące. Jechaliśmy z Krakowa przez y, kraje bałkańskie, Turcję do Gruzji. Podróżowaliśmy ponad trzy miesiące, wróciliśmy do Krakowa i cały czas używaliśmy tego zestawu głównie do ładowania laptopa i pracy na laptopie, ponieważ w czasie tego wyjazdu nagrywaliśmy dla Was vlogi. Te vlogi często w tym samym dniu albo jak się nazbierał materiał, montowaliśmy, żeby być w miarę na bieżąco. Ale praca komputera to nie wszystko, ponieważ też ładowaliśmy telefony, ładowaliśmy latarki, ładowaliśmy jakieś inne rzeczy, które mieliśmy ze sobą w czasie tej podróży. Jak również y, <laughs> kiedyś była taka potrzeba, że do tego zestawu podłączyliśmy zwykłą taką kablową wiertarkę, bo trzeba było coś tam wywiercić u znajomego w chatce i też się to udało. Więc jakie są moje wrażenia? Zaraz Wam o tym opowiem, ale w skrócie jeszcze troszeczkę o, spe- o specyfikacji tego. Mianowicie to jest, jak widzicie, bardzo, no w zasadzie niewielkie urządzenie. Nie jest ciężkie, waży około siedmiu kilogramów. Sprawdźcie sobie specyfikację, teraz dokładnie nie pamiętam. Natomiast ma dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć watogodzin pojemności oraz przetwornicę, która daje nam prąd dwieście trzydzieści woltów na, y, z mocą do sześciuset watów. Oczywiście nie jest to sześćset plus sześćset, tylko suma tych dwóch gniazd to może być obciążenie maksymalnie sześćset watów. Mamy też porty U S B, mamy ładowarkę indukcyjną, mamy możliwość tutaj z boku podłączenia panela fotowoltaicznego, jak i też zwykłej ładowarki sieciowej. Przez port, który służy do podłączenia panela, to jest panel taki, widzicie, całkiem sporych rozmiarów. Możemy też w czasie jazdy samochodem podłączyć sobie do gniazda zapalniczki i doładowywać ten powerbank z gniazdka. Po otrzymaniu tego zestawu nagraliśmy też jego prezentację. Właśnie jak on jest zbudowany, dokładnie wszystkie jego parametry możecie sobie zobaczyć w tym filmie. Tutaj gdzieś Wam wstawię link, także zachęcam do zobaczenia tego filmu. Bank Energii przeszedł u nas długotrwały test, bo taka podróż trzymiesięczna, ponad trzymiesięczna, to jest trochę czasu i na podstawie doświadczeń, jakie zebrałem w czasie tego testowania, dzisiaj Wam troszeczkę opowiem na temat plusów i minusów tego zestawu. Ponieważ traktujmy to jako zestaw, czyli właśnie powerbank i Panel fotowoltaiczny dziewięćdziesiąt dwa procent, czterdzieści osiem watów idzie ze słońca. Ładuję też telefon ładowarką indukcyjną. On pobiera siedem watów. No, za chwilę się doładuje do stu procent. Jeśli chodzi o plusy, to muszę Wam powiedzieć, że jest to urządzenie bardzo mobilne. Jest naprawdę małe i spokojnie możemy go zmieścić w samochodzie. Nie zajmuje wiele miejsca. Można go zarówno gdzieś sobie wieźć w bagażniku, ale ponieważ my podróżowaliśmy z dzieckiem, ono się idealnie mieściło na podłogę poniżej fotelika. Natomiast panel fotowoltaiczny woziliśmy w bagażniku, ale nie należąco, tylko on się idealnie mieścił, tak wsuwając go na pionowo w kąt samochodu. Tak jak wspomniałem, bank był w użyciu codziennie, no i teraz możecie się zapytać, czy nie brakowało Wam energii. I tutaj Wam powiem, że nie, że, tej ba- że ta bateria, chociaż nie jest, nie jest bardzo pojemna, nam wystarczała w zupełności. Raz był taki moment, gdzie chyba byliśmy w Gruzji, wtedy przez kilka dni było słabe słońce, a ja dużo pracowałem na komputerze, to wtedy chyba zjechałem do jakichś pięćdziesięciu, czterdziestu do pięćdziesięciu procent pojemności, ale w ciągu kolejnego dnia tą bateryjkę sobie doładowałem, więc pod tym względem tutaj nie narzekam. Oczywiście Wy możecie mieć zastosowanie jakieś inne, gdzie na przykład byście chcieli podłączyć urządzenia, które więcej zużywają energii. Mój laptop w czasie pracy zużywa około dwunastu watów, natomiast jak renderuję vlog, który render może trwać powiedzmy około czterdziestu minut, no to wtedy ten pobór energii może skoczyć nawet do czterdziestu watów. Natomiast no, mamy ten zapas energii, który naprawdę na tych kilka godzin pracy nam w zupełności wystarcza. Szczególnie, że my wieczorem, oprócz tego, że ja na przykład pracowałem na komputerze, bo nie robiłem tego codziennie, ale zazwyczaj wieczór też włączaliśmy sobie takie zwykłe światło, taką zwykłą żarówkę ledową na dwieście trzydzieści, którą gdzieś tutaj wykręciliśmy z domu. Wziąłem taki przedłużacz i sobie wieszaliśmy gdzieś na aucie, na drzewie, na gałęzi i nam to oświetlało przestrzeń wokół samochodu. Także bardzo fajne zastosowanie. I pod tym względem yy, to, że właśnie tutaj mamy tą przetwornicę, to jest coś niesamowitego, bo można w zasadzie być nieograniczony do ilości sprzętu, który możemy podłączyć, oczywiście do sześciuset watów. I tutaj niestety taka jedna moja <laughs> sytuacja, byliśmy u znajomego na Ukrainie i akurat wyłączyli prąd, tam teraz są ze względu na wiecie co, takie braki w dostawie i on miał pompę. I no, nie wiedzieliśmy, ile ta pompa ma, po, jaki ma pobór mocy, bo ona była zanurzona w studni. Myśleliśmy, że da rady, ale okazało się, że to urządzenie jest za słabe. Może jakby miało ponad tysiąc, tysiąc dwieście watów, to by pociągnęło. No tutaj ta sześćset to jest troszeczkę za mała. Natomiast firma, która produkuje to urządzenie, produkuje również większe. Więc tutaj jakby ten wybór jest dla Was. Mi się wydaje, że w naszych zastosowaniach ta pojemność jest wystarczająca. Natomiast co bym powiedział, że mogłoby być większe, to panel. Ponieważ ten panel jest stuwatowy i tutaj niestety Ja testowałem na, w różnych warunkach oświetleniowych w środku lata i nigdy mi się nie udało uzyskać więcej niż bodajże osiemdziesiąt watów ładowania tego powerbanka. A tutaj teoretycznie można by go ładować do dwustu czterdziestu, więc, więc jeśli komuś zależy, żeby mu się to urządzenie ładowało szybciej albo y, będzie korzystał na bieżąco z jakiegoś większego poboru mocy, to ja proponuję, żeby kupić sobie albo dwa takie panele jak ten, albo kupić sobie dwustuwatowy, bo wiem, że taki jest. A jakbyście stosowali to urządzenie stacjonarnie, to po prostu można kupić zwykły panel fotowoltaiczny, taki jak się montuje u nas na dachach, i sobie gdzieś zamontować na działce, na dachu, gdziekolwiek byście tam mieli możliwość go zamontowania. Ja tutaj jakby skupiam się na sprzęcie mobilnym, bo myśmy go transportowali codziennie, no więc wiadomo, że nie mam panelu takiego zwykłego, ale jakbyśmy już mieli na przykład jakiegoś takiego campervana, no to zwykły panel na dach dałby radę, wtedy kablami wpinacie się do tego i macie prąd na stałe w wanie, co wam na pracę lodówki powinno w zupełności wystarczyć. Więc jeśli chodzi o moc tego panelu, to ja wam powiem, że to jest jedyny minus, który ja zauważyłem i pod tym względem mógłby być większy. Myśmy dostali do testów stówkę, ale jakbyśmy mieli dwusetkę, no to pewnie tutaj bym troszeczkę szybciej ładował, choć jak wam wspominałem, nie było z tym problemu, ponieważ ja zawsze w wolnej chwili, czy to wieczór, czy rano przy robieniu śniadania, podłączałem ten zestaw i ładowałem. Wczoraj zmontowałem kolejny odcinek, także elektrownia dalej pracuje, musi robić prąd, żeby laptop miał zasilanie, ponieważ takie trzy cztery godziny siedzenia, a to nie jest sam laptop, bo jeszcze, jeszcze ładujemy właśnie GoPro, telefony i to wszystko, więc tej baterii trochę schodzi, ale za taki poranek praktycznie cała się później odbudowuje, także urządzenie jest super. Ja go zachwalam dlatego, bo jestem zadowolony z niego. Jakby nie to urządzenie, no to byście nie mieli filmów aktualnie, bo bałbym się pracować na akumulatorze auta, żeby rano włączyć silnik <laughs> z tego względu. A jeśli chodzi o plusy, bo tak właśnie <laughs> zacząłem od minusów, słuchajcie, no to plusy to jest przede wszystkim, że to jest mobilne, że to jest małe, że upchniecie to wszędzie, gdzie chcecie i nie ma z tym jakby problemów, nie ma z tym problemów, jeśli chodzi o użytkowanie tego sprzętu. On jest dziecinnie prosty. Jest jeden guzik tutaj, wystarczy go przytrzymać. Urządzenie się włącza. Urządzenie po włączeniu Wam pokazuje, w jakim stopniu jest naładowane. Jeśli go doładowujecie z energii, to Wam pokazuje, ile w tym momencie dostaje. Jeśli macie jakieś obciążenie, podłączenie, pokazuje, ile z niego wychodzi, więc to jest świetne. Można go również sparować z aplikacją przez Bluetooth, co też korzystałem, ale nie jest to niezbędne. Jeśli chodzi o taką po prostu prostotę użytkowania, to wystarczy go podpiąć kabelki, włączyć. Jeśli ładujecie panel, ustawić sobie do światła, raz tam na godzinkę czy dwie przyjść, troszeczkę zmienić kąt, bo wiadomo, słońce wędruje po niebie i będziecie mieli ładowanie. Także ja jestem z tego sprzętu bardzo zadowolony. Jakbyśmy go nie mieli w czasie podróży, no to po prostu bym nie montował, bo nie byłoby jak długo pracować na komputerze, a też nie zatrzymywaliśmy się w jakichś hotelach, hostelach, gdzie moglibyśmy korzystać na bieżąco z prądu z gniazdka. Nocowaliśmy w namiocie, sami sobie organizowaliśmy noclegi, więc to urządzenie nam zapewniało dostęp do, do energii elektrycznej. Więc ta mobilność jest tutaj tego zestawu niesamowita. To i w zasadzie, słuchajcie, ja Wam powiem, że na tą chwilę nie wyobrażam sobie, żeby gdzieś dalej w podróż taką samochodową nie wziąć tego, jeśli jedziemy oczywiście na, na parę, na więcej niż parę dni i chcemy pracować na komputerze, bo jeśli nie pracujemy, czy tylko sobie powiedzmy ładujemy drona, no to w czasie jazdy można to zrobić w zwykłej ładowarki samochodowej, czy tam aparat fotograficzny, ale no już komputer niestety wymaga do swojej pracy więcej energii. Także ja myślę, że to jest, słuchajcie, na tyle. Nagrywam odcinek z tego względu, bo też jest dużo komentarzy na temat tego sprzętu, więc zobaczcie sobie też ten poprzedni odcinek, który nagrałem. Tu gdzieś w czasie filmu zobaczycie moje przebitki, jak ten cały zestaw pracował gdzieś w terenie. Jest w opisie też kod z rabatem bodajże dziesięć procent, jakby ktoś z Was chciał nabyć, to nie wiem, ile to teraz kosztuje. Może ten sprzęt już też troszeczkę staniał. W każdym razie nawet te pół roku temu nie był to jakiś duży wydatek. Ja się na tą chwilę z Wami żegnam. Jeśli byście mieli jeszcze jakieś pytania, coś byście się chcieli na ten temat dowiedzieć, to piszcie w komentarzach. Jeśli chcecie, żebym jeszcze coś dograł, to również. A tymczasem, słuchajcie, zgrzałem się, bo to słońce chociaż już takie <laughs> jesienne, a w zasadzie już niedługo, niedługo będziemy mieć zimę, zbliża się pierwszego listopada. To dzisiaj daje strasznie mocno, więc muszę się po prostu rozebrać. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to bardzo Was proszę o wsparcie. Najlepszym wsparciem to jest zasubskrybowanie, napisanie komentarza, zalajkowanie, a jak możecie, to również udostępnienie tego materiału, żeby się roznosił, rozchodził po sieci. Trzymajcie się, życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w terenie, w podróży, albo również zapraszamy do nas. Hej!